Witajcie, zapraszam na rozkład dla Barana na lipiec. Energia osoby, wydarzenia w miłości. Co tutaj karty chciałyby pokazać, nam powiedzieć? Oczywiście nie będzie rezonowało z każdym, nie ma takiej możliwości. Bierzecie tylko, jeśli coś jest dla Was. Karty wcześniej przygotowywałam, więc mogę zaczynać. Jeszcze weźmiemy sobie radę. No, taki powiedziałabym niełatwy czas. Trudno się komuś jest po czymś pozbierać albo z czegoś uwolnić. Energia jakby ciągle w czymś tkwie, taki złapany, taki zniewolony. A tu coś chce się domknąć, coś chce dobiec ku końcowi. Być może ja czegoś nie zauważam, czegoś nie dostrzegam, jakoś całe to, wszystko co się dzieje, te okoliczności, one powodują takie moje ściskanie mojego umysłu. Ja jestem w jakiejś klatce mentalnej, w jakiejś matni, w której no trudno znaleźć mi wyjście. Zachodzą zmiany, wielka transformacja, bardzo ważny proces. Przerabia ktoś coś, tak no intensywnie. To jest potrzebne, bo to jest takie wyjście duchowe na wyżyny. To ja zagłębiam się w siebie bardzo tak duchowo, szukam jakiegoś rozwiązania w trudnej sytuacji. No i jak sobie tak poleżę, pomyślę, bo ja bardzo dużo myślę. Głowa przemęczona, może nawet spać się nie daje. Takie tu jest zatroskanie o to wszystko, co się dzieje. Coś dobiega końca, tu potrzeba jakiegoś ostatecznego rozliczenia z czymś. Tu jest jakiś może rachunek sumienia, jakieś takie zamykanie trudnych spraw z przeszłości, robienie jakiegoś porządku, domknijmy pewne tematy, osądźmy to, przebaczmy komuś, jakby takie oczyszczenie, ma to przynieść lekkość, mamy poczuć się lepiej po tym wszystkim. No i pojawia się też nowa energia, taka nowa iskra.
Na razie nie jest to nic wielkiego. Może zaczynać się bardzo tak niespodziewanie. Delikatnie tu widać napływ. Kiedy ty się uwalniasz, kiedy pozwalasz sobie odpuścić po prostu, tak w zgodzie ze sobą, pozwolić czemuś lecieć, odlecieć. Wychodzisz z tego ograniczenia umysłowego, nie pozwalasz już czemuś cię tak jakoś obciążać, wyrzymać z ciebie czegoś, wyciskać. To jest nowa energia, nowa iskra. Ruszasz do przodu z kopyta. Pomożesz sam sobie, uwalniając się od czegoś, wyzwalając się z tego. Posiedzę sobie troszkę, pomyślę, gdzieś tam znajdę odpowiedź w sobie, bo ja mam taki swój system wartości. Chciałbym tutaj znaleźć tą odpowiedź, tą nową drogę w sobie. Chciałbym, żeby to wyszło z głębi mnie, a nie z głębi kogoś innego. Żeby to nie był jakiś nakaz. Nowa iskra, wystrzał do przodu. No po tym jak coś zamykamy, no bo coś się kończy, definitywnie. Tu jest jakieś rozliczenie z przeszłością. Stary etap odchodzi, no ale ja tutaj już wystrojony, gotowy człowieczek, ruszam w nowe. Jakże mi to zrobi dobrze, jak mnie to uwolni z tych takich zamartwiań się, z tych depresji, z tej bezsenności, bo po co mi to? Jak ja mam jeszcze tyle życia przed sobą, tyle możliwości, nowy etap, ja tu frunę, ja chcę to przeżywać, ja tak dużo doświadczyłem, tak wiele wziąłem na siebie, teraz jestem mądrzejszy, wiem jak postąpić już. Będę na wszystko uważał, będę to wszystko rozważał i postąpię inaczej, bo jestem już teraz człowiekiem, który doświadczył tak wiele na swojej drodze. Jedno się kończy, zaczynamy nowy proces, nowy etap, lecimy w nowe. Być może będziecie wyruszać w jakąś życiową podróż, gdzieś sobie jechać na wakacje, nowa przygoda. Albo to niekoniecznie musi być podróż fizyczna, po prostu wasza przygoda życia, nowa podróż was, jako waszej duszy, człowieka. Mam jakiś powóz, jakiś pojazd, może konika, może samochód, może w ogóle ja jestem tym takim motorem rozruchowym, który nadaje tutaj tempa, z którym tutaj do przodu, do przodu, ale jakby nie było, rozjaśnia się, czuję ulgę, uwalniam się, dostaję nowy zastrzyk, to jest zastrzyk energetyczny, który jest mi bardzo potrzebny po to, aby uwolnić się, odciąć się od przeszłości, wyluzować, poczuć spokój.
Taka energia nowego etapu, nowego życia, nowej przygody. Bardzo ważny czas zmiany. Nadchodzi zupełnie nowe życie. Będzie jaśniej, będzie pozytywniej, będzie lepiej. Wychodzimy z mroków. Tak jakby być może też zakończacie niektórzy z Was jakąś karmę, jakiś taki okres, który już przerobiliście, po prostu się domyka, zamyka się ten cykl, kończy się i no i koniec. Rozliczyliśmy się, idziemy nową drogą, idziemy dalej, po nowe, po lepsze. Radą jest, aby jakby przyjmować wszystko pozytywnie, jakby na coś się otworzyć, wyjaśnić sobie to, co jest niejasne, coś zauważyć, jakby rozświetlić sobie w głowie, rozjaśnić sobie i pozytywnie przyjmować to, co przynosi los, z takim spokojem, z taką mądrością, trzymać się tej ziemi mocno nogami, nie odfruwać, nie działać, nie podejmować jakichś takich głupich kroków. Mocno stąpam po ziemi, idę do siebie, przed siebie z wiarą, z pewnością siebie, bo ja wiem, bo ja mam w sobie tą mądrość i wiem, że czeka mnie spełnienie i tą wiarę w sobie mieć i tak iść przez to życie, no bo tutaj dalej, po tym etapie, który się właśnie kończy, a który jakby otwiera nowe możliwości i takie światło, widać ten blask taki tam przed Wami. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.